Zbrodnia katyńska, ta zbrodnia ludobójstwa powinna być jednym z elementów tożsamości europejskiej. Tak jak młodzi ludzie, ja wiem, z Izraela na przykład jeżdżą do Auschwitz, do obozów zagłady, uczyć się swojej przeszłości, swojej tożsamości, to samo powinni robić młodzi Polacy, ale sądzę, że także w ogóle nasi koledzy, partnerzy z innych krajów Unii Europejskiej powinni pamiętać o zbrodni katyńskiej jako elemencie swojej edukacji.
A jak powinna być nazwana zbrodnia katyńska?
Ludobójstwo.
A została tak nazwana przez premiera Donalda Tuska i premiera Putina?
Nie, nie została nazwana, ale to ja nie mówię tego w formie pretensji. Myślę, że na drodze, na jakiej jesteśmy, potrzebne są bardzo czytelne znaki. Znaczy, jeżeli mówimy pojednanie, to dobrze, że mówimy pojednanie. Jeżeli mówimy o budowie przyszłości, to też dobrze, że mówimy o budowie przyszłości. Tylko to trzeba budować na jakichś trwałych fundamentach, na pewno prawdziwych, szczerych. Prawda wyraża się w konkretach. Ja bym chciał, żeby na tej drodze teraz pojawiło się, no właśnie, otwarcie archiwów. Żeby na przykład stanowisko Rosji przed Europejskim Trybunałem Sprawiedliwości w Strasburgu było jasne i czytelne i odzwierciedlało no właśnie potępienie dla zbrodni wojennej, jaką była zbrodnia katyńska. Niewątpliwie wyjątkowa zbrodnia. Żeby zostały odtajnione materiały ze śledztwa umorzonego w 2004 roku. No to myślę, że to by były takie czytelne znaki na tej drodze pojednania. I to będzie tak, jeżeli będziemy widzieli, że to postępuje, to znaczy, że dobrze, że robimy postęp na tej drodze, która nas prowadzi do czegoś dobrego.
A czy w przemówieniu premiera Putina pojawił się prawdziwy opis zbrodni katyńskiej, czy nie?
Wie pan, ja po pierwsze uważam, że dobrze, że premier Putin był w Katyniu. Nie sądzę, żeby nastąpił natomiast jakiś przełom. Przełomem bym nazwał to, jeżeli nastąpią teraz kolejne działania. I właściwie ja bym raczej się przyglądał temu, co będzie teraz. Nie mówię teraz, w sensie, nie wiem, dzisiaj, jutro. Jutro jest bardzo ważny moment, bo jest taka ogólnonarodowa pielgrzymka z prezydentem do Katynia. Ale ja patrzę z perspektywy dni, tygodni, czy nawet miesięcy, ale nie dłużej. Ale nie dłużej. Jeżeli powrócimy do tych konkretów, jeżeli będzie ta prawda się upowszechniała, jeżeli się pojawi edukacja w Rosji, no dzisiaj słyszymy z badań, że 47% Rosjan uważa, że była to owszem zbrodnia tyle, że niemiecka, no to znaczy, że jeszcze jest bardzo dużo do zrobienia. Jeżeli będzie postęp na tej drodze, to będziemy wtedy mogli powiedzieć, że dzieje się coś rzeczywiście, realnie dobrego.
Ale przełom to jest co? Edukacja Rosjan, przyjęcie powszechnie wiedzy o Katyniu przez Rosjan?
No jest, na przykład.
I to jest przełom?
To jest przełom, ale otwarcie archiwów jest na przykład przełomem. Odtajnienie konkretne rzeczy, odtajnienie materiałów ze śledztwa z 2004 roku, zmiana stanowiska przed Europejskim Trybunałem w Strasburgu. To są bardzo konkretne, wymierne rzeczy.
No to jeszcze raz wróćmy do tego spotkania premierów, premiera Putina i premiera Tuska. Jakie pan ocenia?
No i powiem, dobrze, że było. Dobrze, że pan premier Putin był w Katyniu. Każdy hołd dla ofiar zbrodni katyńskiej jest rzeczą ważną i to należy docenić. Natomiast rzeczywiście nie nazwałbym tego przełomem, bo na przełom to myślę, że powinniśmy poczekać wtedy, kiedy zobaczymy te czytelne znaki na drodze pojednania.